Nie zawsze byłem taki jak teraz. Jeszcze kilka lat temu większość mojego czasu spędzałem przed ekranem. Bezpieczny świat pikseli i misji, które dawały poczucie kontroli. I niby wszystko było ok, ale z czasem zacząłem czuć, że coś mnie omija. Że siedzę w miejscu, a życie, to prawdziwe życie, gdzieś przecieka mi między palcami. Ale to nie była żadna nagła rewolucja. Nie rzuciłem komputera z dnia na dzień. To była powolna zmiana, czasem świadoma, czasem przypadkowa. Pierwszy rowerowy wyjazd za miasto, później dłuższy, aż w końcu pomysł, żeby zrobić coś naprawdę szalonego. Wtedy postanowiliśmy pojechać rowerami z Krakowa do Gdańska. Razem z Wiktorem i Bartkiem mamy 5 dni, w czasie których będziemy robić ponad 100 km dziennie. W ciągu tych dni musimy wykonać 16 zadań o różnym poziomie trudności, które w późniejszym czasie narobiły nam sporo problemów. To właśnie wtedy zrozumiałem, że ta wyprawa to nie jest test sprawności fizycznej, to test charakteru.
My już jedziemy do Krakowa z Przemyśla i tam zaczynamy naszą trasę całą. Dokładnie kiedy? Jutro. Jutro już jedziemy. Witam widzowie. Przygotowałem do Bałtyku jeden dzień przed. Godzina 21. Testujemy nasz śpiwór za 5 zł z AliExpress. Tyle nas stać. Ma nam to wystarczyć na 10 stopni w dzikim lesie na hamaku. Zobaczymy. Powinno wystarczyć. Ciepło mi było na razie. No ale zobaczymy w lesie, jak będziemy 7 godzin w tym, nie? Czy to zda w ogóle test. Więc no, przygotowujemy się widzowie do jutrzejszej batalii. Widzowie, szlifowanie klocków hamulcowych, bo mnie ocierają. Tak jak mogliście usłyszeć w poprzednim filmie.
Albo mam kombinerki, czekaj.
Tak. Nie, więcej, więcej. Daj mu, daj mu.
Co tu się dzieje, widzowie? <laughs> Co tu się dzieje? <laughs> Co tu się dzieje? Budżetowy serwis już szwagra. Zaraz wam prąd wywali.
To więcej, daj mu. Trzeba to przytrzymać, bo to się telepie.
No to trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Wybuchamy.
Więc tak oto wyglądały nasze przygotowania jeden dzień przed rozpoczęciem całej batalii.
Dobra widzowie, my już jesteśmy przygotowani na trasę. Tutaj wszystkie rowery mamy. Proszę państwa. I oprócz samej jazdy mamy wyzwania. Możesz pokazać do kamery. Będziemy wykonywać bingo na tej trasie, żeby było jeszcze ciekawiej, żeby sama jazda nam nie wystarcza, więc musieliśmy dodać coś.
Tak.
No, ze mną jest Bartek i Wiktor.
Witam.
Witam.
Weterani. W trójkę jedziemy zdobyć Bałtyk, jezioro Bałtyckie. Nie no, Morze Bałtyckie. Dobra, lecimy.
Taki content będzie, że to hit. Zwłaszcza z takim Bartkiem, bo on to najwięcej rzeczy odwala.
Przejechane 500 metrów, już się torba odpięła. Ogólnie jest jakieś 10, z 15 stopni, odczuwalna 10 pod koniec maja w ogóle, więc śmiesznie. A my...
Dobra, mam nadzieję, że to się nie będzie tęsknić lat.
Dobra, działa już?
Dawaj, do zielone.
O,
Jedziemy, widzowie, jedziemy.
Dlaczego się zdecydowałeś w ogóle na taką wyprawę?
Na pewno chciałem to zrobić dla własnej satysfakcji, jakiś przekraczania swoich ograniczeń.
Złap się go! Złap się go! <laughs> Nie no kurde. Ale jazda. No próbuj! No próbuj! On cię widzi w lusterku, no! Nie no, puśćcie mnie, bo ja nie wytrzymam. Ja wyprzedzę go. Pogoda zbyt przychylnie nie wygląda, bo jedziemy w te chmury. Ale może nas też nie złapie, bo nie mamy jakichś strojów ciepłych. Bardziej na lato jesteśmy przygotowani.
Nie do końca wiedziałem, na co się pisze do ostatniego dnia tak naprawdę. Myślałem, że przelecieć 600 km do Gdańska z Krakowa po płaskim, zaznaczam, miało być po płaskim, to będzie łatwe, no ale nie było.
Ale zobaczymy. Na razie jazda. To, czego się najbardziej obawialiśmy, właśnie ma miejsce. Zaczyna kropić. Trudno, zobaczymy, może nie będzie aż tak źle. Trzeba jak najszybciej wyjechać z tego miasta, bo nie da się tu jechać jakoś mocno.
Czyli co, jesteśmy już poza Krakowem, tak?
Tak, teraz zostało nam ile? Jakieś 690 km do końca.
No, tylko 690 km do końca.
Wyjazd z Krakowa, który trwał tam chyba z, nie wiem, z 20 km jakoś tak, a jechaliśmy to bardzo długo.
Pora zacząć przygodę.
Trzeba naprawdę jechać, a nie się wlec.
Ale nie no, na płaskim ogólnie, z tą torbą jak się ten pęd ma na kole, to na luzie można szybciej.
No to ja myślę, że ta torba nawet lepiej działa, jak chcemy tak 25 utrzymać, niż bez niej.
No. No i standardowo pojechaliśmy dalej, tylko nie tam, gdzie trzeba.
Co się stało? Czemu źle pojechaliśmy, Bartek? Wytłumacz.
Nie, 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 to teraz nie moja wina. I nie zwalicie na mojego GPS-a, bo ja się darłem do niego, bo pojechał
A kogo? No dobra.
Ja się odwracam do ciebie, a ty sobie jedziesz normalnie.
do przodu. No nie, machałem ci ręką, on to potwierdzi. On na ciebie gwizdał gwizdkiem, stary.
Słyszałeś ten gwizdek?
Słyszałem, ale nie wiedziałem, że pójść.
No to jak będę gwizdał, to znaczy, że masz stać. Ty, to mocny ten gwizdek.
No.
Dobra, ale to akurat jestem w stanie potwierdzić, że to nie była tym razem wina <laughs> Bartka GPS-a. 17 km trasy już się zaczyna.
Weź speka to.
Problemy Najmana z GPS-em.
Pierwszy shooter trasy.
Co?
Pierwszy shooter. Na razie nasze tempo nie jest zbyt zabójcze. A z tą torbą ciężko w terenie, co?
No daj spokój, stary, ja
Ona jakoś tak balansuje na tych wertepach. <laughs> Co ty robisz?
się wyjebałem.
Gdzie teraz?
Brawo.
Gdzie ty nas prowadzisz? No fajno, no.
Ale zjazd.
Ale Kongo. Gdzie my jedziemy?
Dobrze, o to chodzi.
Ale trochę gorąco już.
No mi też.
Ale nie mam gdzie schować tego termo, nie mam miejsca.
Jak nie masz?
<laughs> Coś, nie wiem.
No jakoś ciśniesz.
Bartek, dawaj Willy. Willy z torbą.
Nie. Wiesz, jak to się skończy?
No to <laughs> wiem, jak to się skończy.
Dalej pojedziecie na Bałtyk, dalej pojedziecie sami.
<laughs> Wiesz, masz 20 km do domu tylko, to dasz radę wrócić.
Na piechotę.
Albo cię na SOR zawiozą.
Tu naprawdę już jest ładnie taka aleja.
Nie no, ale musimy... Ja się muszę zaraz rozebrać.
Tak?
No.
Bo będzie coraz goręcej w sumie.
To jakoś górką to by się wypadało zatrzymać.
Dobra, ogarniemy.
Co się dzieje? Znowu zaczyna padać.
Na pewno ściągamy to termo?
Jest... Mamy 19...
Nie no, mi jest gorąco ogólnie.
Mi też, no ja mam kurtkę, stary. 19 km, dwa razy już padało. <laughs>
Nie no, dobre tempo, jeszcze 6 razy tak. I będziemy w domu. Znaczy w domu. <laughs> Właśnie nie w domu, w tym jest problem. Mi amore. Oh macchiato, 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 por favore.
No stresu, no stres.
Por favore. Espresso macchiato.
Po spakowaniu ubrań i ogarnięciu wszystkiego, po chwili trafiliśmy na ciekawy szlak.
Teraz chyba jedziemy szlakiem Orlich Gniazd, mam fajny singiel, bo zmierzamy do Ojcowa, Ojcowskiego Parku Narodowego, żeby zrobić jedno z naszych bingo, czyli odwiedzić Park Narodowy. Ale tu mega fajna ścieżka jest. Bo wiadomo, nie można tak szybko jechać, bo jest dodatkowo obciążenie.
O, ej, jak tu fajnie, co jest? Jaka dżungla. Byłeś tu?
Nie, tutaj nie.
Dżungla! Tu jest dżungla normalnie.
O, hamuj, hamuj, hamuj. Ja. Dziura.
Ja nie mam czym hamować. Ja nie mam hamulców. Nie, ja schodzę, nie mam jak gdzie. Bokiem lecę.
O! Ej, dobra, co jest?
Stary, czekaj, bo to jest niebezpieczne tutaj.
Znowu. Gravelowcy się pchają tam, gdzie nie trzeba.
No właśnie.
Oni jadą wyrąbane we mnie. Strefę hamowania mam 2 km. Dobra, jedziemy.
Emocje pierwsze.
Co się dzieje?
24 km, no to nie tak źle.
Mój hamulec przedni. Nie, nie hamuje nic.
O, wow! Przeciwwaga!
Dobra, jedziemy.
Dzięki. O. Dobra.
Bartek, co to za szlak?
Za chwilę wjeżdżamy do Parku Narodowego Ojców. Chyba najmniejszy albo jeden z najmniejszych parków narodowych w Polsce. No, ale jest tam bardzo ładnie.
Zaraz będzie można odhaczyć pierwsze zadanie bingo, bo chyba już wjeżdżamy do tego parku.
Skałki są elegancko. Strasznie strome. Takie ścięte jak do pionu.
Skały Ojcowskiego Parku Narodowego to prawdziwe kamienne opowieści sprzed milionów lat. Powstały z wapieni jurajskich, kiedy ten teren dzisiejszego parku był dnem ciepłego, płytkiego morza. Przez wieki woda, wiatr i mróz rzeźbiły z nich niezwykłe formy.
Nie, na razie tempo mamy dobre.
Dobre jest, no.
Te skały tu wyglądają trochę jak te. Jak one się nazywa? Góry stołowe.
Tutaj znowu. Patrzcie, jak pięknie. Przy samej drodze. Byłeś tu?
No już ze 3 razy.
No, fajnie.
Na rowerach.
Fajnie tu jest. Mało światła.
No trudno, to będzie klimatyczne, to jest wyjazd.
Ale co?
Jedną fotę, żeby mieć park. Zakreślamy pierwsze zadanie. Ale równo, ale dobra, taka skała. O, jest zakreślone.
Pierwsze zadanie za nami.
No, jest dobrze. No,
Jesteśmy w Parku Narodowym, więc no zaliczamy to. Jest tu przejedź napisane, ale jesteśmy.
zaraz wyjedziemy z niego, więc no.
No.
Ja się zastanawiałem się kąpiel w rzece, ale w Parku Narodowym to nie będę taki.
Żeby się nie zatrzymywać też.
Nie będę patologii szerzył.
Wjeżdżać z tą torbą to wcale nie jest tak łatwo. Takie obciążenie z tyłu. No, męczy to trochę.
Dobra, widzowie, trafiamy na pierwszy podjazd dwucyfrowy. Zobaczymy jak to... <laughs> Nie, to ma z 20, spokojnie. <laughs> O Jezu. Zobaczymy, czy to się da z tymi torbami, żebym wheelie nie zrobił zaraz.
Nie wiem, czy my tu podjedziemy. Nie wiem, czy nas nie przychyli do tyłu.
O kurde. Jakby ktoś ciągnął mnie.
Trzeba uważać. Ta torba to jest taka przeciwwaga, że to hit.
O Jezu. Ale widok już tu jest.
Dobra, dałem radę. Ojo. Najcięższy podjazd tej trasy.
Ale dziwnie to wygląda, bo my jesteśmy na poziomie prawie kopy Stańki, ale te wzgórza są takie, wiesz, że wygląda...
No tak.
W Ojcowie było cały czas pod górę.
No.
No.
Że wygląda, jakbyśmy cały czas, wiesz, jechali po płaskim.
Bartek robi maksa na liczniku prędkości samochodów. O, zielono. Legalnie.
Macchiato, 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 per favore. Jo! Proszę Państwa, wjeżdżamy w szuter w fajnym lesie. Za 10 km robimy dłuższą przerwę. Lecimy jak burza. Na razie wszyscy uśmiechnięci. Wszyscy mają siły. Zobaczymy jutro i pojutrze. W sumie tak naprawdę, mimo że dzisiaj nie ma najdłuższej trasy, to jest ona najcięższa, bo <laughs> najwięcej przewyższeń jest. Ale fajnie w słońcu jest.
Co?
W słońcu jest fajnie. Się wysikać, nie wytrzymałem już. O! Którędy teraz? Fajnie tak w lesie się wyszczać. Na łonie natury. Trzeba będzie ogarnąć coś do żarcia. A może zobaczymy. Bo jak jest godzina 15, to trzeba będzie zjeść obiad przed końcem. Tylko wtedy, do której dojedziemy, to jest pytanie. Trochę nam długo schodzi. <laughs>
No.
Nie każdy opowiem, dziękuję.
Nie wiem, na razie chyba spoko.
Zostało nam do końca jakieś 66 km.
60 kilometr i małego pit stopa robimy. Jedzenie, tu dronik i tak dalej. Zaraz idziemy dalej.
I pokażę w lewo. Uwaga, taki śmiech.
Nie no, widzowie, lipa jest. Tak mi już nogi odcina z głodu.
Jesteśmy w jakimś dzikim lesie. Idziemy w kierunku Ogrodzieńca. Na pizzę tam. Teraz już mniej nagrywamy, bo trochę lipa z czasem, nie? No, a trzeba dojechać za dnia jeszcze. Wszyscy podjeżdżamy, już mamy dość. Niby nad morze, a cały czas pod górę. Do tego Ogrodzieńca nie możemy coś dojechać. Zjeżdżamy, widzowie, chyba w końcu. Finalny zjazd do pizzerii.
Jest! A gdzie teraz, gdzie pizzeria? Ty, ale by miał bekę, jakby było zamknięte, nie?
Ja jem.
Nie no, wygląda na otwarte. Jesteśmy, widzowie. Pierwszy checkpoint tej całej wyprawy.
No, mamy już pizzerki. Teraz będziemy jeść.
No jak, u mnie tak działa.
Ale aż tak mocno nie tak.
Będziemy jeść, pano widzowie, i trzeba dymać. Ostatnie 40 km, nie powinno być już przewyższeń.
Nie liczę na to.
Będzie dobre.
Zjedliśmy bardzo dobrą pizzę, chwilę posiedzieliśmy, jedziemy dalej, bo zaczęło się robić naprawdę zimno.
Dobra, już zjedliśmy wszystko. Wypoczęci i jedziemy dalej.
Wypoczęci, przemrożeni końcówką maja.
<laughs> Zimno jest.
Ja się czuję jak wtedy, co jechaliśmy w śniegu, nie?
<laughs> Ja zakładam rękawiczki, bo za zimno jest.
O. Ej, nie, no minus 10 jest, nie? Wyjechaliśmy z tej pizzerii minus 10. Musimy się rozgrzać. To jest masakra. To widać nawet. On ma kurtkę ubraną.
No.
<laughs> Jeszcze brakuje nogawek.
A Aśka mówiła, weź długie spodnie, ja mówię, nie, po chuj.
<laughs>
Mogłem sobie wziąć. A zmieściłyby się.
Dobra, ja proponuję zadanie z bingo.
Zadanie.
Sprint na 1 kilometr.
Sprint miał być ten.
A robimy?
Sprint na 1 kilometr, bo to ja zaraz zamarznę.
Dobra, dawaj.
Dobra, startujemy.
To ja ci <laughs> On jak zgret wygląda. Dalej, dalej! <laughs> Ja ci mówię ile. Jeszcze 800.
O kurwa, to nie.
Dawaj.
To nie teraz.
Dobra, nie, jednak nie.
Ja robię. Stary, bo jest pod górkę jebaną, no kurwa.
<laughs> Ale dobra, już się rozgrzałem.
No ja też.
Wystarczy, co?
Tak.
Sam się nie będę ścigał ze sobą. Nie zaliczamy tego. Jeszcze będzie sprint. Ale przyznać trzeba, że to jest ładnie.
No jest ładnie.
Trójca.
Złote potoki. Gdzie jesteście? No ja chcę tam być.
Lecimy, widzowie, szybkie tempo już teraz jest.
Bartek wziął moje słowa chyba za bardzo do siebie.
Bartek to niezły jest, nie?
<laughs> Chłopie, ona...
Leci sprintem na...
Chłop po śmierć jechał.
Ja nie wytrzymam, ale na jego miejscu to się nie dziwię. Bartek!
Chłop... Co on robi?
To on jest psychopatą, on zdaje przecież prawo jazdy za tydzień.
Chłopie, znak stop była, ty... Nawet widoczności nie było.
No ja słyszę się.
Ja słyszę przecież.
Ktoś gdzie mamy jechać? To tylko górka mała.
Ej, dobra! Sprint pod tą górę i będzie jako wyzwanie. Teraz robimy sprint na kilometr, widzowie. Ta górka, to jest ten sprint. To jest zamiast tego kilometra sprintu, to tutaj. O! O! Ale odcina. Co prawda to nie był kilometr, ale... Zaliczcie, widzowie, proszę. Zaliczcie. Pod górę ciężej. Z tym bagażem. A teraz tutaj holuję chłopaków. Bo jazda na kole w trójkę jest kluczowa na taki dystans. Ona zmienia w ogóle postać rzeczy. W tym momencie pękła seta u mnie. To jest mały krok dla człowieka, ale dla karła jeszcze większy. Ale dla karła normalny siłą. Patrzcie, kolejny podjazd. Ale akurat tam, gdzie będziemy spali, czyli Złote Potoki, coś takiego, Złoty Potok. Już akurat się kończą te wyżynne tereny. Więc jutro na szczęście nie będzie już tych podjazdów. Chłopaki mają już dość. Ja też trochę zmęczony, mimo że góralem jestem. Ta torba też daje po dupie mocno. Niestety moich ziomeczków rozwaliły te górki, a mi się przyjemnie jechało.
To nie są normalne podjazdy, stary.
Co? Po prostu nie jeździłeś, mówiłem ci, żeś pojechał tydzień nie jeździłeś w ogóle, albo półtora.
Nie. No i co, ale u mnie to nic nie zmieniło. Jakoś wcześniej pojechałem normalnie, bez problemu.
No stary, ale...
W Przemyślu nie miałem problemu, żeby jechać.
I właśnie w tym momencie zaczynamy ostatni podjazd trasy.
Widzowie, ostatni podjazd. Takich podjazdów już nie zobaczycie w tej serii, na szczęście. Na nasze szczęście.
No. Same górki dzisiaj.
Tak, dzisiaj same górki, najcięższy etap. Ale z tego co patrzyłem, będzie naprawdę fajny zjazd. Już zaraz, więc... Powoli teraz, racjonalnie.
Jeden zawodnik nam się wysypuje, już go odcina.
Kurde, czuję już ten klimat tej wycieczki, całej wyprawy. Pierwsza taka moja w życiu, no. Nigdy nie jechałem parę dni gdziekolwiek rowerem.
Już taki zachód słońca prawie. Może jeszcze nie do końca zachód, ale już pomału się robi. Jesteśmy na ostatnim szczycie dzisiejszej trasy.
Ładny zachód tam jest.
Tam już się zaczyna zachód. Bartek to umiera.
Tak.
Podjazdy mnie dzisiaj, kurde, aż sobie tatuaż zrobiłem tym.
Pokaż do kamery. Tajemnica kamery.
No nie, bo to jest wbite. Ja wbiłem sobie blat w nogę.
A to przez tą torbę.
Teraz zmierzamy już bezpośrednio do Złotych Potoków, gdzie stwierdziłem, że zrobię jeszcze jedno zadanie z bingo.
Panie! <laughs> Ku pokrzepieniu serc. Dawać, dawać!
No śmiało, panowie!
Jo, ale ładnie.
Uwaga, z lewej. Jak ci się to buja. Specjalnie to robisz.
I teraz ta aleja. Ja ciebie, jesteśmy w niebie. We are in heaven. Kiedy już dojeżdżaliśmy do naszej miejscowości Złoty Potok, wszyscy byli zadowoleni, wszyscy się cieszyli, że już jesteśmy blisko. Mamy to, Złoty Potok. Złoty Potok. Dojechaliśmy, widzowie. Udało się, pierwszy dzień z 5.
To Złoty Potok.
Dzień dobry, złoty potoczku.
Dobra, widzowie, patrzcie. Mamy wykonane zadanie. Tak. Przejść przez Park Narodowy. Teraz sprint na kilometr zrobiłem pod tą górę. Możecie mi zaliczyć, bo to było z 300 metrów, ale pod górę, więc to się liczy razy 3. <laughs> Bonus dostaję? <laughs> No co, no tak. Masz marker?
Mam marker, już ci daję.
Dobra, zakreślimy.
Po co ci ta laska tutaj?
No to taka na ozdobę. Zakreślamy sprint na kilometr zrobiony. Oczywiście zasada jest tych zadań taka, że robimy je wspólnie i nie każdy musi robić każde. Więc na przykład teraz będę wchodził, bo jesteśmy w Złotych Potokach, będę kąpiel w rzece. No powiedzmy, że jest to potok. Zaliczmy to pod rzekę. No, nie jest określone. Zanurzę się tyle, ile się da, nie będę się kłaść, bo jest 10 stopni. Woda ma pewnie z 5 stopni. Ale wejdę, żeby było zadanie zrobione.
Ogólnie to bingo jest bardzo naciągane.
Tak.
<laughs> Ustalmy sobie.
No.
<laughs>
Ale jest. O, dobra, ręcznik. Dobra, idziemy. <laughs> Kąpiel
Jan Chrzciciel. Idziemy w dżunglę.
No dobra, ja go rzucę tu.
Uwaga, bo tu miękko.
Rozbieramy się. <laughs>
Ej, to jest, można powiedzieć, już rzeka.
No jest taka, no.
Fuj, Jakiś ślimak. Ale mi się sikać chce. O, zdejmij to buty. Dla kontentu, widzowie, dawajcie subskrypcję. Nie ma takiego kontentu rowerowego na YouTubie.
Subujcie, łapkujcie.
Ej, skarpetka to od razu dać ci żel pod prysznic.
<laughs> Co ty robisz?
Te pokrzywy jakbyś wyrąbał?
Dobra.
Masz wejść, to ja tam nie wchodzę. Przejmuj pałeczką.
Siema. Będę szedł po takim czymś. Nie wiem, może tu jakiś zaskroniec mnie nie dziabnie. O! O! <laughs> Ty, ale... Ej, jakby było z 20 stopni teraz, to bym się zanurzył, bym pompkę zrobił.
A ile jest? Ile ma woda?
Nie no, ogólnie nie jest taka, że mrozi aż tak bardzo. No. O. Nie wiem, mogę się ochlapać jeszcze, nie wiem, jak mi zaliczycie to. O! O!
Dobra, jest, widzowie, wychodzimy, wychodzimy. Ej, zaliczacie zadanie?
Tak.
Muszę stąd wyjść. Robię to w ten sposób. <laughs> Jak patologia. Kąpiel zaliczona, nie muszę się już myć.
Tak.
Jak wymyślaliśmy to zadanie, zakładaliśmy, że będzie tak ciepło, że znajdziemy jakiś kurde staw i tam się wbijamy cali, nie? No ale mamy jakieś lodowcowe temperatury. No dajcie mi tą kartkę, gdzie ona jest? Kąpiel w rzece. Zalicza.
Prawy dolny.
Pyk. Pyk. Dobra, widzowie.
Trzy zadania dzisiaj.
Tak.
I po całej kąpieli w końcu poszliśmy do naszego lokum.
My już gotowi do snu. Idziemy spać. Ty też delikwent. Wszyscy zmęczeni. Ale jutro wcale nie będzie łatwiej. Może będzie mniej przewyższeń, ale będzie dziko. Więc dobranoc.
I tak oto kończy się pierwszy dzień wyprawy, a zarazem pierwszy odcinek serii. Następny odcinek będzie w następną niedzielę. Szykujcie się na mocny content, bo dopiero się rozkręcamy.